Dzień dobry, cześć. Z tej strony Ewa z Przymierza Miłosierdzia w Śremie i zapraszam Cię na nasze dzisiejsze rozważanie Słowa Bożego. Skupimy się na słowach z Ewangelii według świętego Łukasza. Zaprośmy teraz Ducha Świętego. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że jesteś. Proszę Cię, przyjdź i przenikaj nas swoją świętą obecnością. Otwieraj nasze oczy, uszy i serca na Twoje słowa. Amen. Zwoławszy 12, dał im moc i władzę, by panowali nad wszystkimi duchami i aby leczyli ludzkie słabości. I posłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Powiedział do nich przy tym: nic nie bierzcie ze sobą w drogę, ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy, ani dwóch ubrań. Do jakiegokolwiek domu wstąpicie, zostańcie w nim, dopóki stamtąd nie będziecie odchodzić. A jeśli was gdzieś nie przyjmą, wyjdźcie z tego miasta, otrząsając pył z waszych stóp na świadectwo przeciwko nim. Wyruszywszy tedy, chodzili po wsiach, głosząc wszędzie dobrą nowinę i uzdrawiając chorych. Oto Słowo Boże. W dzisiejszym fragmencie są takie dwie rzeczy, które mnie bardzo poruszyły. Pierwsza z nich to to, że Jezus, gdy wysyłał uczniów, gdy postawił przed nimi zadania i dał im misję, że On dał im to, czego potrzebowali. On wiedział, co ich czeka i dał im moc, te umiejętności, aby sobie poradzili w drodze. I tak samo jest z nami. Pan Bóg, On wie, co nas czeka każdego dnia. On zna wyzwania, które przed nami stoją, te zadania, które nas czekają. I On każdemu z nas daje moc. On nam daje siłę, odwagę i wszystko to, czego potrzebujemy, aby sobie poradzić. I właśnie te słowa, one mi o tym przypomniały. Dały mi taką wiarę, że każdego dnia jestem dobrze przygotowana na to, co się stanie. Że Pan Bóg czuwa i już mnie w to wyposaża. Drugą rzeczą, która mnie poruszyła w tym fragmencie, jest to, że uczniowie mają przekuwać słowa w czyn. Że oni mają nie tylko mówić o Ewangelii, głosić Królestwo Boże, ale że mają także nim żyć. Że mają uzdrawiać innych, mają robić dobre uczynki. I to jest także zadanie dla nas, abyśmy się starali żyć tym Słowem Bożym.
Nie tylko mówić o Nim, ale także, aby Nim żyć, aby swoim życiem dawać świadectwo. Dawać świadectwo wiary i miłości do Boga i do bliźnich, do wszystkich. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że się o mnie troszczysz, że mnie wspierasz i obdarzasz mnie wszystkim tym, czego potrzebuję. Daj mi ufność, że z Tobą jestem zawsze dobrze przygotowana do drogi. Dodawaj mi, Panie, proszę, odwagi i siły, abym mogła żyć Ewangelią, abym mogła swoim życiem pokazywać Ciebie. Amen. Dobrego dnia!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.